Nie dość, że trener Urban ma głowę i potrafi zarządzać młodymi, zdolnymi zawodnikami, to w kadrze jego zespołu jest Jacek Magiera, który również to świetnie robi. Nawet mógłbym powiedzieć, że troszeczkę lepiej od trenera Jana Urbana. I pewnie, zaraz ci powiem, pewnie mają jakiś plan na to, bo nie mamy zero wątpliwości odnośnie talentu i możliwości Pietuszewskiego, więc prędzej czy później to nastąpi.
A dlaczego?
Pytasz dlaczego? Już ci mówię. Trener Magiera był taką osobą za czasów, jak grałem w Legii Warszawa, która głównie i przede wszystkim zajmowała się dwoma rzeczami, czyli przygotowaniem całego treningu, żeby wszystko płynnie z ćwiczenia na ćwiczenie przechodziło i żeby trener Jan Urban mógł skupiać się na tym, na czym najwięcej trzeba zwracać uwagi, jak, kiedy podpowiadać. To jest rola trenera Urbana. A drugą sprawą u trenera Magiery, że on bardzo łatwo, tak w naturalny taki sposób łapał kontakt z tymi młodymi zawodnikami przez to, jakim spokojnym był człowiekiem i w jaki sposób potrafił nas rozgryźć. Nie wiem, czy pewnie dużo takich historii było, że wystarczyło, że trener Magiera uścisnął ci dłoń, żeby się z tobą przywitać. I przez 30 sekund trzymał ci tą dłoń i nie puszczał. I się po prostu z kamienną twarzą patrzył tobie prosto w oczy. I wiesz, i tak się na ciebie patrzy. 30 sekund patrzy się na ciebie, nic nie mówi, kompletnie nic. Jedyne pytanie to dzień dobry, cześć, jak tam u ciebie? I wiesz, jak trzyma, patrzy, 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 patrzy.
I ty już wiesz, że coś jest nie tak.
I ty po 30 sekundach wystarczyło, mówiłeś wszystko, co źle zrobiłeś, czy się dobrze przygotowałeś do treningu, czy do meczu. I po prostu z nim gadałeś luźno, otwarcie, nagle mu wszystko tak brzydko, że tak powiem, przepraszam za to słowo, wyżygałeś. I trener Magiera ci potem mówił jego zdaniem, co powinieneś zrobić inaczej, jak powinieneś to zaplanować, jak to może wpłynąć na twój rozwój. Nigdy nic dalej, w dalsze szeregi, czy do pierwszego trenera, czy do prezesów, do mediów. Żadna nasza prywatna rozmowa, czy to moja, czy to innego młodego zawodnika, nigdy nie wyciekła.